Ogłoszenie o zamówieniu na roboty budowlane dotyczące przebudowy amfiteatru w Parku Wolności pojawiło się na stronie Urzędu Miejskiego dwudziestego szóstego marca. Chętni do realizacji tego zadania mogli składać oferty do czternastego kwietnia. Jak się okazało, wpłynęła propozycja tylko od jednego wykonawcy. Niemniej jednak z ofertą mieszczącą się w kwocie pieniędzy, którą urząd przeznaczył na przebudowę amfiteatru, czyli dwa miliony dwieście tysięcy złotych. Firma z Łodzi, która złożyła swoją ofertę przetargową, zaproponowała wykonanie zadania za dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, czyli o cztery tysiące złotych mniej. Decyzja o podpisaniu umowy z wykonawcą bądź odrzuceniu oferty nastąpi po analizie złożonych w ofercie dokumentów. Kiedy oferta zostanie przyjęta, wykonawca będzie miał rok na realizację zamówienia od daty podpisania umowy. Jak można przeczytać w specyfikacji warunków zamówienia, planowana data podpisania umowy to szóstego maja, czyli najpóźniej wiosną przyszłego roku inwestycja powinna być gotowa. Przypomnijmy, w dwa tysiące dziewiętnastym roku stare trybuny amfiteatru w Parku Wolności zostały rozebrane, a teren wyrównany i pokryty trawą. Teraz wykonawca będzie miał do zagospodarowania teren o powierzchni tysiąc dziewięćset trzech metrów kwadratowych. Zakres prac obejmie między innymi budowę widowni oraz przebudowę sceny, która zostanie powiększona, utwardzenie kostką brukową placu przed sceną i korony widowni, wykonanie trawników, poszerzenie drogi dojazdowej do sceny, przebudowę instalacji energetycznej ze zmianą lokalizacji lamp oświetleniowych, zakup i montaż plastikowych siedzisk na widowni, montaż elementów małej architektury i tu wymieniono kamienne kule, balustrady, kosze na odpady. Na trybunach będzie osiemset dwadzieścia sześć stałych siedzisk z możliwością dostawienia siedzisk tymczasowych na terenie między sceną a trybunami. Firma z Konstantynowa Łódzkiego, która wygrała przetarg na budowę budynku technicznego w zajezdni autobusowej M Z K wraz z przebudową infrastruktury towarzyszącej w formule Zaprojektuj, Wybuduj, w grudniu ubiegłego roku przeprowadziła rozbiórkę dotychczasowego budynku magazynowego. Aktualnie podjęto realizację kolejnych prac po uzyskaniu odpowiednich pozwoleń na budowę.
Wykonawca przejął już teren budowy i rozpoczął prace przygotowawcze poprzedzające rozpoczęcie zasadniczych robót budowlanych. Docelowo powstanie nowy budynek techniczny o powierzchni około czterystu sześćdziesięciu pięciu metrów kwadratowych, w którym znajdą się między innymi wulkanizatornia, a także magazyn części zamiennych, magazyn odzieży, pomieszczenia na oleje, a także pomieszczenia biurowe, y, działu technicznego Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego, a także część szatniowo-socjalna dla mechaników M Z K.
W ramach remontu w zajezdni stara kotłownia z ogrzewaniem węglowym zostanie zastąpiona ogrzewaniem gazowym. Zostanie pobudowana również infrastruktura towarzysząca.
między innymi fragment kanalizacji deszczowej i sanitarnej oraz instalacje teletechniczne. Aktualnie trwają prace ziemne pod fundamenty budynku technicznego. Modernizacje na terenie zajezdni odbywały się już znacznie wcześniej, zwłaszcza że minęło już blisko czterdzieści lat od chwili jej oddania do użytku.
Zajezdnia autobusowa Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego została oddana do użytku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku i od kilkunastu lat postępuje jej modernizacja. Najpierw spółka M Z K we własnym zakresie przebudowała myjnię dla samochodów, autobusów i ciężarówek. Natomiast w ostatnich latach przebudowano także halę napraw i budynek warsztatowo-garażowy.
Koszt aktualnie realizowanego zadania na terenie zajezdni autobusowej M Z K przy ulicy Lutomierskiej to trzy miliony czterdzieści trzy tysiące złotych. Inwestycja jest częścią projektu Modernizacja i rozwój komunikacji miejskiej w Pabianicach, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych.
W minioną niedzielę po godzinie dwudziestej trzeciej strażacy otrzymali wezwanie do pożaru w wieżowcu przy ulicy Skłodowskiej.
Dostaliśmy zgłoszenie o pożarze, które wpłynęło do nas z Centrum Powiadamiania Ratunkowego. Było to o godzinie dwudziestej trzeciej osiemnaście. Treść tego zgłoszenia: wyczuwalny zapach dymu na klatce schodowej i w mieszkaniu. Po dojeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że zadymiona jest klatka schodowa, a pożar najprawdopodobniej powstał w piwnicy. Na miejsce zdarzenia zadysponowano w sumie cztery zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Pabianic i cztery zastępy z Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu powiatu pabianickiego. Były to w późniejszym etapie pomoc w ewakuacji ludzi i w sprawdzeniu, czy wszystkie mieszkania są puste, czy nikomu nic się nie stało. Także wykorzystywaliśmy do tego celu strażaków z O S P. Pomagali też w oddymieniu i przewietrzeniu klatki schodowej.
Ewakuacja była niezbędna, ponieważ kanałami wentylacyjnymi dym z komórek dostał się na wszystkie kondygnacje w wieżowcu, aż do dziesiątego piętra.
Nietypowe zdarzenie, wszyscy pytają, że ponad stuwa, ponad stuwa. No wyobraźcie sobie Państwo, że mamy do czynienia z blokiem mieszkalnym wielorodzinnym, jest to wieżowiec. W związku z tym ewakuacja ludzi z jednej klatki schodowej, tak jak miało to miejsce w tym przypadku, to było sto sześć osób. E, oczywiście po działaniach, czyli po prawie dwóch i pół godzinach, większość osób wróciła do swoich mieszkań. E, przed tym, zanim lokatorzy, mieszkańcy wrócili, te mieszkania zostały sprawdzone pod kątem stężenia tlenku węgla. Wyniki były oczywiście zero zero P P M-ów, także mogli spokojnie wrócić. czternaście osób z tych stu sześciu nie zdecydowało się wracać do domu, stwierdzili, że zostaną u rodziny.
Najprawdopodobniej przyczyną pożaru było zapruszenie ognia. Straty oszacowano na dziesięć tysięcy złotych, z czego siedem tysięcy w budynku w stałym wyposażeniu typu drzwi, natomiast pozostałe trzy tysiące to wyposażenie komórki lokatorskiej.
Prowadzenie akcji utrudnione było pod tym kątem, że wszyscy mieszkańcy byli zainteresowani, co się dzieje i występowało w tej pierwszej fazie dość duże zadymienie, które Naturalnym ciągiem, jakim była klatka schodowa, no, postępowało ku górze. Każdy z mieszkańców otwierał drzwi, pytając, co się dzieje, tym samym wpuszczał do swojego mieszkania produkty spalania z piwnic, tak? My apelujemy wielokrotnie, żeby zamykać drzwi, czekać na nasze informacje. Są domofony, którymi informujemy, jak postępować. Należy po prostu zamknąć drzwi, uszczelnić sobie te drzwi, czy ręcznikiem, jeśli to są stare drzwi, można zwilżyć ręcznik, położyć go przy progu, docisnąć stopą i czekać na to, co proponują strażacy, tak? W tej konkretnej sytuacji wszyscy byli bezpieczni, jedynym zagrożeniem był dym, który znajdował się na klatce schodowej.
Z jednej strony ciekawość, a czy była panika wśród mieszkańców?
Raczej nie. Udało się tą akcję przeprowadzić sprawnie. Mieszkańcy reagowali na polecenia strażaków. Nie było większych problemów, jeśli chodzi o koordynację tych działań w zakresie ewakuacji.
Działania strażacy zakończyli o pierwszej czterdzieści pięć. Placówki handlowo-usługowe, hotele, restauracje i siłownie z powiatu pabianickiego są pod lupą policjantów z pabianickiej komendy. Świadczy o tym choćby zwiększona ilość przeprowadzanych kontroli pod kątem przestrzegania obostrzeń.
To, co sprawdzają funkcjonariusze policji, w dużej mierze uzależnione jest od charakteru prowadzonej działalności przez dany obiekt handlowy bądź też usługowy, a także od wprowadzonych obostrzeń rozporządzeniem. Dla przykładu podam, iż od marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku funkcjonariusze prowadzą wzmożone kontrole siłowni. Jest to związane z zakazem funkcjonowania siłowni, centrów fitness, klubów fitness oraz basenów, z wyłączeniem tych siłowni, klubów fitness, centrów fitness, które prowadzą działalność leczniczą na rzecz pacjentów oraz dla członków kadry narodowej polskich związków sportowych w sportach narodowych, sportach y, olimpijskich, jak również dla sportowców przygotowujących się do Igrzysk Olimpijskich, Paraolimpijskich i Igrzysk y, z, y, głuchych. W dużej mierze funkcjonariusze, którzy są na miejscu, sprawdzają, czy osoby korzystające z siłowni, będące na ich terenie bądź też próbujące wejść do środka, posiadają właściwe licencje uprawniające do tego. Tym samym zapobiegają popełnianiu przez, wykroczeń, jak również niestosowaniu się do wprowadzonych obostrzeń.
Od stycznia do czternastego kwietnia funkcjonariusze skontrolowali dwieście czterdzieści siedem hoteli i trzysta trzydzieści dziewięć restauracji. siedemset czterdzieści osiem razy przeprowadzono kontrolę siłowni i aż tysiąc dziewięćset trzydzieści placówek handlowo-usługowych.
Funkcjonariusze przede wszystkim sprawdzają, czy właściciele tych obiektów respektują wprowadzone ograniczenia rozporządzenia.
W placówkach handlowych, w sklepach funkcjonariusze sprawdzają, czy klienci posiadają zasłonięte usta i nos w przestrzeni publicznej, czy zachowują dystans społeczny, jak również czy zachowane są właściwe limity osób.
Niestety funkcjonariusze w trakcie swojej pracy wielokrotnie spotykają osoby, które bagatelizują problem pandemii i nie chcą stosować się do wprowadzonych ograniczeń. Dlatego stróże prawa stanowczo egzekwują wprowadzone nakazy, zakazy i obostrzenia, czego efektem jest ilość mandatów karnych. We wspomnianym czasie policjanci w wyniku kontroli wystawili ich pięćset dziesięć, skierowali trzydzieści wniosków do sądu. W jedenastu przypadkach interwencje zakończyły się pouczeniami.
Niemalże wszystkie mandaty wystawione przez funkcjonariuszy zostały nałożone na osoby nieprzestrzegające nakazu zasłaniania ust i nosa w przestrzeni publicznej. Warto tutaj zaznaczyć, iż obowiązek ten towarzyszy nam od kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Tłumaczenia osób zasłaniających się niepamięcią bądź roztargnieniem tak naprawdę nie uchronią ich już przed mandatem karnym. Na, to, to powinno wejść już nam w nawyk, zasłanianie ust i nosa. Z kolei wnioski o ukaranie do sądu zostały skierowane przeciwko osobom, które świadomie zlekceważyły wprowadzony nakaz, jak również odmówiły przyjęcia mandatu karnego. Warto tu również wspomnieć o tym, iż policja nie ustanawia prawa. My nie jesteśmy instytucją powołaną do badania legalności i zasadności poszczególnych przepisów i rozporządzeń. Naszym działaniem jest przeciwdziałanie i reagowanie na popełniane wykroczenia, przestępstwa, jak również niestosowanie się do wprowadzonych obostrzeń sanitarnych. Robiliśmy to od samego początku pojawienia się koronawirusa w Polsce. Brak reakcji z naszej strony byłby w tej chwili niedopełnieniem nałożonych na nas obowiązków służbowych. Zwłaszcza że skala zachorowań w ostatnim czasie była naprawdę na wysokim poziomie i w dalszym ciągu na wysokim poziomie utrzymuje się. Jeśli nasze dotychczasowe upomnienia, pouczenia bądź też zwracanie uwagi nie przynosiły oczekiwanych rezultatów, należało się spodziewać, iż będziemy podejmować bardziej zdecydowane kroki. Wszystko po to, aby zapewnić obywatelom bezpieczeństwo, a także aby wprowadzić stan normalności, czyli stan sprzed wybuchu, stan sprzed rozpowszechnienia się epidemii koronawirusa w Polsce.
Kontrole policjanci z pabianickiej komendy prowadzą również w środkach komunikacji zbiorowej oraz w miejscach rekreacyjnych.
Ilość przeprowadzanych kontroli w dużej mierze zależy od ilości funkcjonariuszy pełniących służbę danego dnia oraz od ilości interwencji i zdarzeń, które ci funkcjonariusze muszą obsłużyć. Natomiast w miarę możliwości oczywiście staramy się przeprowadzać również kontrole w środkach komunikacji miejskiej, jak również w najbliższym czasie będziemy Będziemy przeprowadzać wzmożone kontrole centrum obiektu rekreacyjno-sportowego, jakim jest MOSiR, pod kątem właśnie grupowania się młodzieży.
Mundurowi czuwają również nad tym, by osoby przebywające na kwarantannach stosowały się do zasad i pozostawały w domach. Za nieprzestrzeganie tych obostrzeń grozi grzywna do pięciu tysięcy złotych albo też kara pieniężna w wysokości do trzydziestu tysięcy złotych nakładana przez Sanepid. Kryształowe Serce to najwyższe odznaczenie Polskiego Czerwonego Krzyża, które przyznawane jest za wybitne zasługi w rozwoju ruchu honorowego krwiodawstwa P C K. W niedzielne przedpołudnie w siedzibie Czerwonokrzyskiej Organizacji wyróżniono nim kolejne osoby.
Skromna uroczystość, niemniej jednak taka bardzo podniosła, dlatego że traktujemy zawsze wyróżnienie Kryształowym Sercem jako bardzo, bardzo istotne w naszej działalności i dziękujemy w ten sposób ludziom, którzy po pierwsze są członkami od naszego stowarzyszenia, po drugie oddają honorowo krew, bądź też nas wspierają od wielu, wielu lat.
Do grona kawalerów Kryształowego Serca dołączyli Florian Wlaźlak, Andrzej Stępień oraz Wojciech Czestkowski.
Dwaj ostatni są honorowymi dawcami krwi. O panu Wojtku Trzaskowskim już sporo prasa ostatnio pisała. Ozdrowieniec oddaje osocze już kilka, kilka razy. To jest ten płyn, który ratuje życie przed kowidem.
Pan Wojciech swoją krwią dzieli się od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Do chwili obecnej oddał jej ponad czterdzieści pięć litrów. Drugi zasłużony honorowy dawca krwi, Andrzej Stępień, tego bezcennego leku oddał już ponad pięćdziesiąt litrów. Jego przygoda z krwiodawstwem rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. To organizator wielu akcji oddawania krwi na ratunek. Trzeci z panów, Florian Wlaźlak, to przewodniczący Rady Powiatu, wieloletni prezes Zakładu Energetyki Cieplnej.
Przez bardzo wiele lat wspierał i nadal wspiera naszą działalność, więc w związku z tym to będzie to wyróżnienie, jak gdyby takie podsumowanie tego wszystkiego.
Dekoracja kryształowym sercem jak zawsze była połączona z uroczystym wpisem do pamiątkowej księgi kawalerów tego odznaczenia, którą prowadzi Polski Czerwony Krzyż w Pabianicach.
Chciałem serdecznie podziękować za zauważenie działania, zwłaszcza tutaj kolegów, bo o sobie nie chcę mówić, ponieważ odpowiedzialność za to oznaczenie biorą wnioskujący i przyznający. Natomiast panowie jako jedni z wielu, którzy otrzymali Kryształowe Serca, miałem okazję wcześniej również uczestniczyć w tego typu uroczystościach. No, wykazali się między innymi tym, że są honorowymi dawcami krwi. I to jest, myślę, najważniejszy element tego odznaczenia. A w ogóle to zawsze to podkreślam i chyba nigdy dość, że te wszystkie działania, które tutaj są prowadzone, to znaczy oddawanie krwi, organizacja młodych ludzi, przekonywanie ich do tej działalności, no to jest zasługa między innymi Andrzeja Chałupki, Również innych, nie chciałbym tu może wszystkich nieobecnych wymieniać, bo przecież ich znamy. Są tutaj członkowie zarządu, pan Piotrowski kiedyś działał, wielu innych. I, i myślę, że to, to jest ta prawdziwa zasługa dla społeczeństwa, dla tych, którzy krwi potrzebują. Za to dziękujemy.
I waszej działalności. Dziękujemy pięknie. Dziękujemy pięknie.
Do tej pory Kryształowym Sercem uhonorowano pięćdziesiąt sześć osób. Jako pierwszy odznaczenie to w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku otrzymał Bohdan Serednicki. Jego imię nosi Rejonowy Klub Honorowych Dawców Krwi Polskiego Czerwonego Krzyża przy zarządzie oddziału rejonowego P C K. Oprócz Kryształowych Serc były również inne odznaczenia, które ze względu na obostrzenia wynikające z pandemii przyznano podczas innych okoliczności i spotkań.
Mieliśmy w tym tygodniu w środę posiedzenie zarządu oddziału rejonowego, na które zaprosiliśmy kilka osób związanych z naszą działalnością, te osoby, które nas wspierają, które działają i wyróżniliśmy je, to znaczy nie my, tylko kapituła Odznaki Honorowej Polskiego Czerwonego Krzyża wyróżniła je tą najwyższym czerwonokrzyskim odznaczeniem i otrzymali je w kolejności pan Krzysztof Hanke trzeciego stopnia, odznaka jest czterostopniowa, od czwórki do jedynki, pan Sławomir Łuczyński trzeciego stopnia, otrzymał je pan Wojciech Czestkowski czwartego stopnia i pan Andrzej Stępień. Pani Anna Kurkowska, która jest członkiem zarządu oddziału rejonowego, honorowym krwiodawcą jest, otrzymała odznakę honorową za zasługi dla ochrony zdrowia nadawaną przez ministra zdrowia. Miałem również zaszczyt i przyjemność być w tym tygodniu mijającym u pana prezydenta miasta Pabianic, którego ta sama kapituła wyróżniła odznaką honorową Polskiego Czerwonego Krzyża drugiego stopnia za wspieranie naszej działalności.
Odznakę otrzymała również jedna z pabianickich redakcji.
Chcemy również redakcji podziękować za na wspieranie naszej działalności, za pokazywanie na łamach Nowego Życia Pabianic tych wszystkich naszych działań i mamy dla redakcji wyróżnienie w postaci, odznaczenie w postaci odznaki honorowej Polskiego Czerwonego Krzyża drugiego stopnia.
Te wszystkie odznaczenia i wyróżnienia zostały zatwierdzone w październiku ubiegłego roku. Możliwość ich wręczenia była uzależniona od sytuacji związanej z kowidem. Szukano odpowiedniej okazji, aby móc nimi uhonorować osoby związane z honorowym krwiodawstwem, pogratulować i podziękować za to, że są z Polskim Czerwonym Krzyżem.
W marcu Urząd Miejski ogłosił konkursy na dyrektorów czterech placówek oświatowo-wychowawczych, których dotychczasowi szefowie przestali pełnić te funkcje z różnych powodów osobistych, przejścia na emeryturę czy zmiany pracy. Zmiany dotyczą jednej szkoły podstawowej i trzech przedszkoli miejskich. W przypadku szkoły chodzi o największą z placówek, szkołę podstawową numer trzy, której dyrektorować będzie dotychczas pełniąca obowiązki dyrektora Krystyna Kucharek. Szefową przedszkola miejskiego numer jedenaście z oddziałami integracyjnymi została Monika Witusik-Kamieniak.
która przed nominacją zasiadała na fotelu wicedyrektorki tej placówki. Zmiana na stanowisku dyrektora nastąpiła również w przedszkolu miejskim numer trzynaście, gdzie szefową została pełniąca ostatnio obowiązki dyrektora Joanna Głos-Podgrodzka. Z kolei dyrektorką przedszkola miejskiego numer czternaście została dotychczasowa jego wicedyrektorka Anna Śliwińska. Kadencja dyrektora trwa pięć lat. Konkursy odbyły się czternastego i piętnastego kwietnia. O stanowisko w przedszkolu miejskim numer czternaście starały się dwie osoby, w pozostałych po jednej.